Nazywam się Joanna Juszczyńska, jestem specjalistą radioterapii onkologicznej, pracuję w Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej imienia Świętego Jana z Dukli w Zakładzie Radioterapii i mam przyjemność przedstawić panią magister Izabelę Baranowską, specjalistę fizyki medycznej, która pracuje w Zakładzie Fizyki Medycznej naszego centrum. Radiochirurgia stereotaktyczna jest skuteczną metodą leczenia zmian ogniskowych, zarówno o typie łagodnym, jak i złośliwym, co zostało potwierdzone w wielu badaniach klinicznych. Aby proces terapeutyczny został zrealizowany w bardzo bezpieczny sposób dla pacjenta, konieczne jest określenie dawek w tzw. organach krytycznych. Są to w radioterapii narządy typu pień mózgu, nerwy wzrokowe, skrzyżowanie nerwów wzrokowych, które są szczególnie wrażliwe na dawki promieniowania jonizującego.
Oprogramowanie firmy BrainLab, którym dysponujemy w Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej, pozwala nam na wykonywanie planów, często bardzo skomplikowanych, dla różnych typów guzów. Są to zmiany pojedyncze, zmiany mnogie, malformacje tętniczo-żylne i w tej części chciałybyśmy Państwu pokazać przykłady takich planów leczenia i tego, co umożliwia nam ten system.
Przedstawię Państwu przykład dobrej odpowiedzi na leczenie radiochirurgiczne u pacjenta z rozpoznaniem raka niedrobnokomórkowego płuca z 4 zmianami ogniskowymi w ośrodkowym układzie nerwowym. Warto wspomnieć, że pacjent nie miał czynników predykcyjnych pozwalających na zastosowanie terapii celowanych w leczeniu systemowym. W badaniu rezonansu magnetycznego, na podstawie którego pacjent został zakwalifikowany do radiochirurgii, uwidoczniono 4 zmiany ogniskowe. Dwie większe o wymiarze około 2 cm, pierwszą zlokalizowaną przystrzałkowo w płacie potylicznym lewym, drugą zlokalizowaną przyśrodkowo od rogu tylnego komory bocznej lewej oraz dwie mniejsze, z tych pierwsza zlokalizowana w prawej półkuli podkorowo bocznie od wyspy i druga zlokalizowana przystrzałkowo w płacie ciemieniowym lewym. Po zabiegu radiochirurgii, w którym na każde z tych ognisk pacjent otrzymał jednorazowo dawkę 20 grejów, pacjent był monitorowany badaniami rezonansu magnetycznego i w kolejnej kontroli, rok po zakończeniu leczenia, widzimy całkowitą odpowiedź i brak wzmocnienia kontrastowego w dwóch mniejszych ogniskach oraz znaczną redukcję objętości i obrzęku w sekwencjach T2 zależnych i FLAIR w dwóch większych ogniskach. Pacjent pozostaje bez objawów neurologicznych.
Oprogramowanie do radiochirurgii, jakiego używamy w Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej, czyli tzw. komputerowy system planowania leczenia, to zbiór różnych modułów i aplikacji.
Im szersze spektrum tych modułów, tym szersze spektrum możliwości w zakresie wykonywania planów leczenia. Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej dysponuje unikalnym w skali kraju pod tym względem zestawem modułów. W codziennej praktyce często spotykamy się z bardzo trudnymi lokalizacjami guzów. Takie plany leczenia są często bardzo dużym wyzwaniem radiochirurgicznym. Przykładem może być guz przysadki mózgowej, który jak widać położony jest w bardzo bliskiej odległości od pnia mózgu. Natomiast wejście od boków i od góry wiązek terapeutycznych, czyli tych półłuków, które Państwo widzą tutaj, tutaj i tutaj, ograniczone są w tym przypadku przez różne anatomiczne struktury optyczne, takie jak skrzyżowanie nerwów wzrokowych, znajdujące się tutaj, nerwy wzrokowe prowadzące do gałek ocznych tędy oraz pasma wzrokowe znajdujące się tutaj przy pniu. Możemy to zobaczyć również w innym rzucie, gdzie widać, w jaki sposób wiązki zostały zaprojektowane tak, aby uniknąć napromienienia struktur krytycznych. Mimo tak trudnego położenia anatomicznego udało nam się uzyskać plan, który spełniał wszelkie założenia terapeutyczne, a także był bezpieczny dla pacjenta. Oprogramowanie, którego używamy w Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej, pozwala także na wykonywanie korekcji dystorsji obrazów uzyskiwanych w rezonansie magnetycznym, co ma wręcz niebagatelne znaczenie, jeśli chodzi o jakość i precyzję leczenia, które oferujemy naszym pacjentom. Szczególnie wyraźne jest to w przypadku guzów kąta mostowo-móżdżkowego. Jak widać na tym przykładzie, guz położony jest w bezpośrednim sąsiedztwie pnia mózgu. Używając modułu do korekcji dystorsji, jesteśmy w stanie skompensować zniekształcenia w obrazach rezonansowych, a tym samym oczywiście dokładniej określić rzeczywiste położenie guza. W tym momencie na ekranie widzimy dwa zestawy obrazów używanych do radiochirurgii. Jednym z nich jest tomografia, a drugi to rezonans magnetyczny. Wykonamy teraz korekcję dystorsji. Obszar guza zaznaczony jest w tym miejscu. To, co widzimy w tym momencie na ekranie, jest już obrazem po wykonanej korekcji dystorsji. System planowania umożliwia nam obejrzenie tego miejsca, jakby wyglądało, gdybyśmy nie zastosowali korekcji dystorsji. Jak widać, jest tutaj znaczny ruch położenia guza, co ma, tak jak mówiłam, niebagatelne znaczenie dla precyzji radiochirurgii. Warto zaznaczyć, że przygotowując plany leczenia dla pacjentów radiochirurgicznych w Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej wykorzystujemy bardzo zaawansowane algorytmy obliczania dawki i dzięki temu nasze plany leczenia charakteryzują się najwyższym stopniem wiarygodności. Jednym z modułów, który wyróżnia Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej wśród placówek onkologicznych, jest moduł przeznaczony ściśle do radiochirurgii naczyniaków tętniczo-żylnych. Posiadamy oprogramowanie, które umożliwia nam wykonywanie fuzji obrazów CT, MR z angiografią naczyniową, którą widzą Państwo w tym czasie na ekranie. System komputerowy wizualizuje dane pochodzące z angiografii jako projekcję intensywności kolorów, widoczne jako te kolorowe mapy, które obrazują różne fazy przepływu kontrastu przez naczynia w mózgowiu. W znacznym stopniu pomaga to lekarzowi neurochirurgowi w precyzyjnym określeniu obszaru zmiany naczyniowej, która w tym przypadku zlokalizowana jest tutaj.
Są to oczywiście tylko niektóre z możliwości, jakimi dysponuje Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej w zakresie wykonywania komputerowych planów leczenia metodą radiochirurgii wewnątrzczaszkowej. Od października 2020 roku Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej dysponuje specjalistycznym sprzętem i oprogramowaniem światowej klasy. W Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej wszystkie procedury radiochirurgiczne są realizowane przez zespół wysoko wykwalifikowanych specjalistów. Lekarz neurochirurg, lekarze onkolodzy radioterapeuci, fizycy medyczni, a także technicy radioterapii, wykorzystując najnowocześniejszy sprzęt diagnostyczny i terapeutyczny. Ich działaniom tak naprawdę przyświeca tylko jeden cel – ratowanie zdrowia pacjenta wszelkimi dostępnymi metodami. Rozwój nowoczesnych technologii medycznych sprawił, że obecnie nawet najbardziej zaawansowana choroba onkologiczna nie wyklucza długiego życia.
Dlatego bardzo zachęcamy Państwa do skorzystania z oferty Zakładu Radioterapii Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej imienia Świętego Jana z Dukli.